Dzień dobry, oprowadzę Was po zamku. Tutaj mamy most zwodzony, po którym możemy wejść do zamku. Wejścia do wież są w każdym rogu. Na każdej wieży mamy skrzynkę, gdzie jest łuk i strzały. Tutaj wszędzie po bokach mamy komnaty z łóżkami i skrzynkami. Tutaj mamy zbrojownię, gdzie są zbroje i miecze. Plus dodatkowo w skrzynce tarcza. Tutaj na górze mamy tutaj komnaty po bokach, takie same. Niektóre inne, takie jak na przykład ta jest mniejsza. Niektóre na dole też. Natomiast tutaj mamy pokój króla i królowej, gdzie jest królewskie łóżko i skrzynki dwie. Na dole mamy lochy. W każdej celi jest łóżko i toaleta dla więźnia. No, tutaj mamy w więzieniu szkieleta i czarownica nawet. O, a tu z celi wydostał się kolejny więzień. Nie chcę na razie się nim zajmować. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.